Dziś nieco zimno, więc myślę, że to dobry dzień na nagranie przyczepy do lodów. Dokładnie trzy i pół metrowej przyczepy do lodów. Zapraszam.
Sprawdź prawdziwe raty zero procent. R R S O zero procent tylko w Nowim.
Jak widzimy na pierwszy rzut oka mamy tutaj dwie duże maszyny, dwa duże sprzęty, mianowicie taki automat do lodów i tutaj mamy lody na e, trzy smaki oraz na jeden smak mieszany. Dodatkowo konserwator do lodów na osiem lodów, a po tej stronie nic nie mamy, bo pokazuję, jak tę przyczepę można kupić. Można ją kupić bez sprzętów takich nablatowych, ale ja właśnie teraz idę po nablatowy sprzęt i pokażę również taką wizualizację, jak ta przyczepa może być również dla Was dostępna.
Nowim.
Sprzęty już włożone i mamy tutaj gofrownicę, tutaj takie urządzenie obracające się i otwierające, również zamykające przy okazji. Tutaj maszyna do robienia wafli oraz gofrownica na takich patykach. Co tu jeszcze mamy? Mamy tutaj przesuwne okno trzymodułowe, które jest otwierane i jak widać również zamykane, ale fajne jest to, że to okno z prostotą można po prostu wyciągnąć, no i na lato nie będzie nam w przyczepie za gorąco. Dodatkowo wrzutka na utarg dzienny, tutaj do góry jakaś półeczka, może na jakieś wafelki albo tego typu rzeczy. Nade mną lampa, tutaj szafka kasowa oraz reklama kredytu, o którym już było przed chwilą. No i co, do tego tutaj szafka kasowa z taką szufladą, lodóweczka z zamrażarką i nad nią mamy instalację, w zasadzie to rozdzielnie z instalacją trójfazową. Dodatkowo mamy po mojej prawej stronie kącik sanepidowski z dwoma podgrzewaczami wody. Tutaj na dole mogę pokazać, mamy również dwa bajaki na zużytą wodę oraz na wodę czystą. Jest tutaj również szafka B H P-owska na przebrania dla pracowników. I nadmienię jeszcze, że gdzieś tutaj w przyczepie mamy ukryty lokalizator, ale niestety ja sam nie wiem gdzie. Chodźmy teraz zobaczymy, jak ta przyczepa wygląda na zewnątrz. Rączki do przepychania przyczepy, ślimaki, czyli podpory ślimakowe, dyszel jest odkręcany. Tak się prezentuje z tej strony, jedna oś knota, no a z tyłu, tak jak zawsze, nic wielkiego się nie znajduje. Tu mogę nadmienić, że przyczepa ma szerokość i wysokość dwóch metrów trzydziestu centymetrów, a obok mnie dodatkowo jeszcze drzwiczki techniczne. Moi kochani, to już wszystko o tej przyczepie. Jeżeli są Państwo zainteresowani taką lub podobną, bo tak jak widzimy, mamy na placu naprawdę wiele przyczep, nie tylko gastronomicznych, ale również więcej. Trwa promocja od piętnastego kwietnia, wszystkie przyczepy w kredycie zero procent z prawdziwymi ratami zero procent. Zapraszam serdecznie, do zobaczenia.
Nowim. Produkcja, sprzedaż i wynajem przyczep.